Mała wioska u stóp gór narkotycznej piękności stała się z końcem XIX wieku czymś tak koniecznym w życiu naszego społeczeństwa, że wszystkie drogi, którymi ono płynie, krzyżują się na tym przesmyku. Tak o Zakopanem pisał Stanisław Witkiewicz.
Styl zakopiański był pierwszym polskim stylem narodowym, który wyszedł poza ramy teoretycznych rozważań. Jego twórcą był malarz i krytyk sztuki Stanisław Witkiewicz. Pierwszym budynkiem w stylu zakopiańskim, który zaprojektował Stanisław Witkiewicz, była Willa Koliba. Fundatorem był Zygmunt Gnatowski. Projekt powstał w latach 1891-92 i od tegoż właśnie 1892 roku był on wznoszony. Koliba była zaprojektowana w taki, można powiedzieć, wzorcowo-dydaktyczny sposób. Mianowicie w tej wersji pierwotnej składała się ze skrzydła parterowego, które miało zdaniem Witkiewicza wskazywać, że można chałupę ludową rozbudować do takich wyższych ludzkich potrzeb, jak się wyrażał. Ale z drugiej strony była piętrowa willa. Oczywiście wille w Zakopanem letniskowe już w tym czasie istniały, były to wille w stylu szwajcarskim. Natomiast pokazał, że można tę willę zregionalizować, czyli zdjąć deskowanie, przykryć to dachem półszczytowym, dodać elementy budownictwa podhalańskiego, czyli zdobienie szczytów słoneczkami, zwieńczyć to pazurami. Także pewne elementy dekoracyjne ze sprzętów były wykorzystane przez Witkiewicza do dekoracji elewacji. Tego oczywiście w chałupach nie było. Przykładowo łyżniki, te frontowe deski, Witkiewicz to nazywał przeźroczami łyżników, wykorzystywane były do dekoracji parapetów okiennych.
To, co zafascynowało Stanisława Witkiewicza, to prostota i surowość form, naturalne materiały idealnie wkomponowane w krajobraz górski. Również i teraz staramy się chronić właśnie to dziedzictwo wyrażone w postaci naturalnych materiałów, zwłaszcza w postaci drewnianych dachów krytych gontem naturalnym.
Jan Staudinger, 1904-1970. Poeta, fraszkopisarz, uznawany za odnowiciela współczesnej fraszki polskiej. Tęsknota. Skądkolwiek wieje wiatr, zawsze ma zapach Tatr.
Giewont, mój zakopiański domownik, pisał Jan Staudinger, patrząc przez werandę w stronę Giewontu. Willa Koszysta, zlokalizowana u stóp Wielkiej Krokwi w Zakopanem, od 5 pokoleń jest własnością rodziny Staudingerów. Najstarsza część tego budynku została wzniesiona około 1890 roku jako klasyczna dwuizbowa chałupa góralska. Osadzona na kamiennej podmurówce, zasadnicza drewniana konstrukcja wieńcowa z płazów, przekryta dwuspadowym dachem z przysztychem, pokryta gontem naturalnym.
Klasztor i kaplicę Świętego Krzyża na Kalatówkach zaprojektował Stanisław Witkiewicz dla swojego przyjaciela Adama Chmielowskiego, założyciela zgromadzenia Albertynów. Brat Albert studiował wraz z Witkiewiczem w Monachium. W roku 1872 obaj artyści się spotkali i wraz z braćmi Gierymskimi prowadzili gorące dyskusje na temat malarstwa i sztuki w ogóle. Projekt kaplicy i klasztoru został wykonany w 1898 roku. Teren pod klasztor ofiarował zakonowi Władysław hrabia Zamoyski.
I bracia własnymi rękami wznieśli tę budowlę. Ze względu na regułę zakonu, bardzo skromną, nie ma tam bogactwa ornamentyki stylu zakopiańskiego czy ornamentyki podhalańskiej. Zarówno architektura jest bardzo surowa, jak i wnętrza są bardzo surowe. W roku 1902 klasztor na Kalatówkach przejęły siostry Albertynki, do dzisiaj zresztą jest to ich siedziba. I wówczas wybudowano dla brata Alberta pustelnię na terenie tegoż klasztoru. No, są podejrzenia, że mógł ją projektować Stanisław Witkiewicz, ale nie ma ku temu żadnych dowodów, nie ma szkiców, nie ma też przekazów. Też pustelnia oczywiście jest wykonana w bardzo takim prostym, ludowym stylu, bez zbędnych zdobień.
Unikatowym obiektem wzniesionym w stylu zakopiańskim jest kaplica Najświętszego Serca Jezusa na Jaszczurówce. Wzniesiona z prywatnej fundacji rodziny Uznańskich kaplica od samego początku była przeznaczona na cele użytku publicznego. Realizując wolę zmarłego ojca, Witold Uznański w 1904 roku powierzył projekt sporządzenia kaplicy samemu Stanisławowi Witkiewiczowi. Bryła budynku idealnie wpisuje się w kanwę obiektów wznoszonych w stylu zakopiańskim, jak również wnętrza, które bardzo bogato są snycersko zdobione. Szczególnie cenne są dwa witraże prezentujące Rzeczpospolitą obojga narodów. Są to te idee niepodległościowe, które Witkiewicz chciał przekazywać. Styl zakopiański miał być stylem narodowym. Kaplica na Jaszczurówce jest jedynym obiektem sakralnym drewnianym wzniesionym w stylu zakopiańskim.
Pomaluczku, polekuczku, mój wiaterku tańc. Dopiero się uczyć musisz, jako tańczyć mas. Dopiero się uczyć musisz, jako tańczyć mas. Pierwsze zatańc krzesanego po wiersyckach są. Potem zatańc sabałową frubem regluśnim. Potem zatańc sabałową frubem Żeglu nim.
W Zakopanem była na miejscu gotowa i żywa forma i był na miejscu żywy jej twórca, góral, z jego świetną inteligencją, artyzmem, lotnością pojmowania i szybkością działania. Gdyby nie to, nie poszłoby tak łatwo z wcieleniem i rozwojem tej idei, podkreślał Stanisław Witkiewicz.
U nas ludzie mają wyczucie jakiegoś takiego piękna. U nas jednak ludzie mają takie te zdolności, mają to, ale ja nie wiem, skąd się to bierze. Może stąd, że jak się patrzy na ten piękny świat, to się mimo woli coś udziela człowiekowi, tak, prawda? I takie zamiłowanie, i takie zdolności artystyczne. Ja myślę, że Witkiewicz to cenił i wiedział, że ten gazda, ten budorz, ten cieśla, majster, że on to zrobi. Że on to zrobi, że on będzie kombinował, on będzie patrzył, on to będzie pasował i on to z tego jakoś i wyjdzie. No, Witkiewicz, przecież to, co projektował, on nie był architektem, to nieraz konstrukcyjny to by się zdawało, że to się zawali, prawda? Ale on, ten cieśla, to on umiał to jakoś i powiązać. Nieraz i klon pod nosem, psiokrew namyślał takie głupoty, jak on to teraz, jak to z tego wyjść? Ten zmysł taki do tego jest i dlatego u nas jest mnóstwo ludzi utalentowanych artystycznie. I myślę, że Witkiewicz to potrafił zauważyć u ludzi. Wątpię, czy by był może w jakimś innym środowisku tak te swoje cuda po prostu potrafił. Kto by mu to zrobił?